Dzień dobry, nazywam się Jakub Kamieński, jestem aktorem, reżyserem, performerem, pedagogiem. Mam przyjemność e, przygotowywać w tej chwili rolę tytułową Tartuffa w przedstawieniu Jarosława Tumidajskiego, które to przedstawienie już niedługo będzie miało swoją premierę w teatrze w Radomiu. Ja się zdecydowałem na bycie aktorem, nie mówię, że się zdecydowałem, ja bardziej uważam, że po prostu aktorstwo jakoś tam mnie wybrało. Jak byłem mały, to ja w ogóle pochodzę z jakiejś takiej, powiedzmy, aktorskiej rodziny. Mój dziadek był aktorem, ale ja go nigdy nie poznałem, więc w ogóle to nie było takiego tematu w domu bardzo długo. I rzeczywiście chyba takim pierwszym momentem, kiedy, kiedy o tym pomyślałem, że mógłbym to robić, to była taka sytuacja, że byłem w Teatrze Współczesnym w Warszawie na Wieczorze Trzech Króli i na scenie, w której grał, grali moi ukochani aktorzy, zresztą później, którzy mieli na mnie wielki wpływ, czyli Krzysztof Kowalewski, Michnikowski, Bargiełowski i Wakuliński. Scena z podwiązkami, z listem. No po prostu się zsikałem z moim przyjacielem ze śmiechu. I wróciłem do domu i powiedziałem, że jeżeli jest taki zawód, że można ludzi doprowadzić do takiego stanu i jeszcze się dostaje za to pieniądze, to ja nie chcę nigdy nic innego robić. I w ogóle uważam, że cudowne w tym zawodzie jest to, że, że zwłaszcza w takich czasach jak teraz, że można no, no ludzi nie tyle bawić, co, co pozwalać im zapomnieć o rzeczywistości. To jest, to jest wspaniałe. To jest nie do przecenienia. Trochę się to też tak traktuje z przymrużeniem oka. Ja też słyszałem wielokrotnie, że o ty, błazen, coś tam. No ale błazen ma super funkcję, może bezkarnie zadawać trudne pytania na przykład, więc to jest fajne. Obecnie próby tutaj, to zajmuje mi dużo czasu, ale ja też robię mnóstwo innych rzeczy, więc staram się dzielić jakoś ten czas. W, oprócz tego, że jestem tatą i to jest moja najważniejsza rola życiowa, mam wrażenie, to czytam audiobooki, mnóstwo tego robię, uczę na kursie aktorskim, pracuję z dziećmi, w, z młodzieżą w ognisku Machulskich. E, przygotowuję się do serialu, tu zaraz ruszają zdjęcia tam do drugiego sezonu, dopiero co film zrobiłem, coś tam jakiś ma być następny, także tego jest mnóstwo, ale mam wrażenie, że to też tak jest, że jedna praca wpływa na drugą i że te projekty się jakoś przenikają, inspirują nawzajem i to jest, no ja po prostu nigdy nie jestem w miejscu, co wszyscy myślą, że ja tam jestem. Jak ktoś myśli, że jestem teraz w Radomiu, to na pewno już nie jestem w tym Radomiu, bo jestem gdzieś indziej, a może jak jestem gdzieś indziej, to właśnie jestem w Radomiu, więc takim jestem wolnym elektronem. O.
Super mi się pracuje. Ja w ogóle bardzo lubię to i, i chcę o tym powiedzieć, że aktorzy gościnnie od kilku lat są traktowani no, jako pewne zagrożenie dla zespołów. Kiedyś tak nie było. E, I jakby też ludzie mieli świadomość, że to, że przyjeżdża aktor z zewnątrz, to on przyjeżdża i, i daje jakieś powietrze, coś nowego. I, I wielokrotnie tak miałem, że w jakichś miejscach e, przyglądali mi się coś. No, ja jestem dość bezpośrednią osobą i bardzo otwartą i bardzo ciekawy jestem drugiego człowieka. I to super działa. I mam wrażenie, że tutaj bardzo szybko, jak na te wiele, kilkanaście teatrów, w których pracowałem, tu się to bardzo szybko stało. Akurat przy tym przedstawieniu mamy naprawdę super zespół, bardzo otwartych ludzi, bardzo dynamicznie pracujących, bardzo odważnych, e, co mi odpowiada i no, no póki co, tfu, tfu, jestem zachwycony. To jest super pytanie, bo na różnych etapach różne rzeczy mojego życia. Ja nigdy tego nie robiłem, zwłaszcza w teatrze, dla jakiegoś tam, nie wiem, nagród, poklasku czy coś. Ja generalnie w ogóle należę do takiej grupy aktorów, która woli próbować niż grać. Bo granie to jest dla mnie zawsze... Ja, ja nie wypracowuję efektu na premierę, który potem powielam. Te, czy spektakle to są jakby trochę dla mnie dalej próby. E, I rzeczywiście chyba ten kontakt z ludźmi, ta twórcza energia, która się pojawia na scenie, potem jeszcze przychodzi widownia, ona też bardzo dużo dodaje. To jest dla mnie największa satysfakcja. Ja robię sobie przerwę od grania w teatrze, aż głodnieję, chociaż one nigdy mają, nie wiem, nie są dłuższe jak chyba półtora roku. Ale dla mnie to jest bardzo dużo, bo ja się tym zajmuję od dziecka, non-stop. Od jedenastego roku życia właściwie nie wychodzę z prób, tak? I to jest mój tlen. Ja się po prostu męczę. Oczywiście ubóstwiam też plan filmowy, ale to jest zupełnie jakby, to jest zupełnie inny zawód, mam wrażenie. E, filmy są takie dosyć smutne. Ja nie oglądam siebie w filmach. Nie, to nie jest kokieteria, tylko po prostu widzę, że wybrali na przykład nie ten dubel, który był, który ja chciałem, żeby wybrali i wtedy ojejku, i to już będzie forever, to już się nie zmieni. I to jest bardzo trudne dla mnie fizycznie, po prostu męczę się oglądając. A w teatrze ja nie za bardzo myślę o tym, jak ja wyglądam na scenie. Ja też mam, nie myślę o tym, że, że nie bronię postaci, nie, nie trzeba mnie lubić. Nie, no to są, są sprawy do załatwienia, jakby cały przekaz to. Plus ym, chyba takie spotkanie ze zwykłymi widzami, jakieś takie reakcje, że, że, że ktoś dzięki temu coś zrozumiał, coś ten, albo się, nie wiem, kłócił do rana z żoną czy z mężem, na ten, no to to świetne. Teatr dla mnie to jest przede wszystkim przestrzeń do zadawania pytań. Ja nie znoszę kropek, nie znoszę deklaracji, tez, plakatowości. Po prostu nie mieszczę się w takim teatrze, tego jest coraz więcej.
Co mnie też jakoś tam boli, więc jeżeli mam możliwość wyjścia i po prostu powiedzenia, zadania pewnych pytań i zostawienia ludzi z tym, no to wydaje mi się, że to jest najwyższa wartość, jaka może być w tej robocie.